Cześć, dzisiaj przedstawię Ci mój subiektywny ranking foteli ergonomicznych dla programisty. Będą to cztery fotele: fotel Elegance, Maven, Shadowtron i Challenger. Wybierając fotele do rankingu, kierowałem się trzema rzeczami. Po pierwsze jakością wykonania foteli, po drugie komfortem, po trzecie żeby dbał o kręgosłup. Jako programista spędzasz wiele godzin przed komputerem i potrzebujesz maksymalnego komfortu, pracy, ale też takiego zadbania o twoje, twój kręgosłup, twoje zdrowie, żebyś mógł prowadzić życie pełne pasji i rozwijać się zawodowo. Na miejscu czwartym w rankingu foteli ergonomicznych dla programisty jest fotel Elegance. Jest to fotel produkowany przez firmę Kulik System w Polsce. Fotel przeznaczony dla osób, które mają od metr pięćdziesiąt osiem do maksymalnie metr dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Fotel ma certyfikat medyczny, czyli jest też produktem medycznym. Dzięki temu ma oprócz tego, że funkcje profilaktyczne dla Twojego kręgosłupa, też bardzo fajnie się sprawdza, kiedy masz właśnie bóle z kręgosłupem. Czyli jeśli jesteś programistą, który odczuwa jakieś mocne bóle kręgosłupa, zmagasz, masz jakieś schorzenia, z czym się zmagasz, to być może ten fotel właśnie będzie dla Ciebie odpowiedni. Fotel ma wbudowany system zdrowego siedzenia, który został zaprojektowany przez Eugeniusza Kulik, który zajmuje się na co dzień terapią manualną. On wymyślił taki system, który pomaga odciążyć kręgosłup, zmniejszyć napięcia, dlatego że na siedzisku, tak jak widzisz, masz takie wgłębienie. To wgłębienie pozwala ustawić odpowiednio miednicy, ale też właśnie odciążyć guzy kulszowe. Jak również masz poziomy na oparciu, taki pas, który jest podparciem lędźwiowym, wybałuszenie i tak samo pionowe wybałuszenie. To powoduje to, że masz fajnie wsparte podparcie lędźwiowe, ale również możesz cofnąć właśnie łopatki do tyłu, bo ten fotel wymusza aktywnie wyprostowaną pozycję. Całość fotela, tak jak widzisz, oparcie, siedzisko i zagłówek wykonany jest z pianki, która jest bardzo wytrzymała i nie odkształca się nawet po użytkowaniu wielu lat. Ja sam korzystałem z tego fotela mniej więcej ponad trzy lata i mogę powiedzieć, że z mojej perspektywy mocno pomógł mi właśnie w rehabilitacji kręgosłupa, zmniejszył napięcia mięśniowe, ale też jest bardzo fajnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o komfort. Dodatkowym plusem tego fotela jest to, że jest produkowany pod wzrost, czyli siłownik zakładany jest do Twojego wzrostu. Czyli będziesz mógł prawidłowo siedzieć, czyli stopy będą ustawione płasko na ziemi, a kolana będą zgięte mniej więcej w kącie dziewięćdziesięciu stopni. Oczywiście fotel posiada regulacje, takie jak regulację podłokietników, zagłówka, wysokości oparcia, za pomocą którego też reguluje się całą wysokość podparcia lędźwiowego, jak również możesz sobie regulować odchylenie oparcia, głębokość siedziska. Fotel Elegance też jest bardzo w przystępnej cenie, bo w około dwa tysiące złotych ciężko moim zdaniem znaleźć lepszy fotel w, w tej klasie foteli ergonomicznych. Na miejscu trzecim mamy fotel Maven. Jest to fotel, który porównując do fotela Elegance ma zdecydowanie więcej ustawień i również poziom komfortu jest większy odczuwalny, co za tym idzie też jego cena jest większa. Fotel przeznaczony jest dla osób od około metr sześćdziesiąt do metr osiemdziesiąt dwa centymetrów.
i wagi około stu kilogramów. Fotel ma innowacyjne sterowanie, ponieważ pod podłokietnikami masz najważniejsze sterowanie wysokości siedziska, jak również możesz odblokowywać sobie oparcie. Jest to bardzo wygodne, ponieważ nie musisz się nigdzie schylać. Po drugie, masz też fajnie wykończony fotel, ponieważ tutaj zamiast siatki na oparciu, zagłówku i siedzisku masz użyty taki materiał elastyczny z membraną. Dzięki temu ten materiał dopasowuje się pod ciężar, jak również w cieplejsze dni przepuszcza powietrze, co jest bardzo komfortowe. Fotel jest bardzo dobrze wykonany, bo ma podstawę aluminiową, jest zawieszony na takim stelażu, więc wygląda, prezentuje się bardzo dobrze. Ma też pięcioletnią gwarancję. Oprócz standardowych regulacji, czyli regulacji zagłówka, regulacji wysokości podparcia lędźwiowego, regulacji głębokości siedziska, regulacji podłokietników w trzech płaszczyznach, fotel ten posiada regulację głębokości podparcia lędźwiowego. Dzięki temu możemy jeszcze bardziej dopasować ten fotel do swoich preferencji i jeśli potrzebujemy mieć faktycznie takie mocne podparcie lędźwiowe, możemy sobie bardziej to wysunąć i wtedy odczuwamy mocniejsze wsparcie, pozycja jeszcze bardziej wyprostowana. Porównując do fotela Elegance, tutaj też mamy możliwość odchylenia oparcia i blokady aż w piętnastu pozycjach. W fotelu Elegance są, są to cztery pozycje, natomiast tutaj masz aż piętnaście pozycji możliwości blokady. W porównaniu do fotela Elegance jest też znacznie większa możliwość odchylenia oparcia o trzydzieści trzy stopnie, w fotelu Elegance jest to około dwudziestu kilku stopni. Dzięki temu, kiedy pracujesz właśnie jako programista wiele godzin, możesz sobie zmieniać pozycję na przykład taki zablokowanego oparcia na odblokowane, co jest fajnym rozwiązaniem, żeby właśnie wprowadzać jeszcze więcej ruchu w Twojej pracy. Podsumowując, fotel Maven na pewno sprawdzi się właśnie dla osób, które pracują wiele godzin, ze względu na trwałość materiałów, komfort, który oferuje i wygodę. Warto pamiętać, że to jest osób, fotel dla bardziej osób szczupłych i średniej budowy, dlatego że jeśli jesteś osobą, która jest szersza, to tutaj na siedzisku nie ma wypełnienia, więc chodzi o to, żebyś nie siedział na, na krawędziach fotela, ponieważ może ci wtedy być niekomfortowo. Więc jeśli jesteś osobą szerszą, która potrzebuje więcej przestrzeni lub bardziej zbudowaną, to warto wtedy sobie wybrać fotel, o którym za chwilę powiem, Shadow Throne. Na miejscu drugim fotel Shadow Throne, o którym właśnie już wspominałem. Fotel jest bardzo ciekawy, bo też to jest fotel z serii premium, natomiast dla osób o średnim i wysokim wzroście od metr siedemdziesiąt do metr dziewięćdziesiąt pięć i wadze do stu trzydziestu sześciu kilogramów. Fotel prezentuje się potężnie. Fotel ten jest największych rozmiarów spośród wszystkich foteli, które dzisiaj omawiam. Ma też założony wyższy siłownik. Wszystkie regulacje, takie jak właśnie podwieszenie podłokietników, są na wyższej pozycji. Podparcie lędźwiowe mamy, znajduje się wyżej, jak również cała konstrukcja jest tak skonstruowana, że też była szersza. Dzięki temu osoby też cięższe, powiedzmy do stu trzydziestu sześciu kilogramów, mogą sobie wygodnie w tym fotelu siedzieć, ponieważ jest na tyle szeroki i przestrzenny. Mi ten fotel tak bardzo się spodobał, że sobie sam go zakupiłem jako drugi fotel, oprócz fotela Elegance, dlatego że ten fotel możesz wykorzystywać oprócz tego, że do pracy przed komputerem jako programista, to właśnie też możesz go wykorzystywać w czasie wolnym, w czasie relaksu, kiedy odpoczywasz, kiedy czytasz książkę, ponieważ tutaj posiada specjalny podnóżek, który możesz sobie wysunąć, który, z którego oczywiście możesz też korzystać w czasie pracy, kiedy pracujesz, ale również właśnie kiedy odpoczywasz. Ten podnóżek, na tym podnóżku możesz mieć dwie pozycje, czyli z takimi wysunię-, wysuniętymi nogami, ale również z podkurczonymi. Podłokietniki w sześciu płaszczyznach to też jest coś innowacyjnego, to też daje Ci możliwość właśnie ustawienia tych podłokietników, żeby właśnie w różnych pozycjach, także z telefonem, kiedy rozmawiasz z, w pracy, ale również kiedy przeglądasz treści na telefonie, przeglądasz treści na tablecie, przeglądasz sobie książkę, oglądasz film, grasz w jakąś ulubioną grę, ten fotel może fajnie się dopasować do Twojego ciała. Oprócz tego tutaj możesz się fo-, poczuć też jak w fotelu bujanym, więc to też daje, daje taki komfort i relaks, odpoczynek, co mi się bardzo osobiście w tym podoba. To, co wyróżnia też ten fotel, to jest podparcie lędźwiowe i całe oparcie, ponieważ składa się z trzech modułów. Dwa moduły to jakby takie płuca, to jest podparcie lędźwiowe, które jest zrobione z takiego tworzywa specjalnego, które zachowuje się bardziej jak guma, jest bardzo przyjemne w dotyku i dopasuje się do Twoich lędźwi. Dodatkowo to tworzywo możemy wygiąć, więc dzięki temu możesz sobie, sobie ustawić sobie też w trzech różnych poziomach nacisku na podparcie lędźwiowe. Sam tego rozwiązania używam, kiedy właśnie potrzebuję poczuć większe podparcie lędźwiowe, sobie po prostu zwiększam nacisk. Górna część też pracuje razem z krę-, z Twoimi ruchami kręgosłupa. Możesz też regulować wysokość samego oparcia. Dzięki temu osoby wysokie mogą mieć na, osobnej, na odpowiedniej wysokości podparcie lędźwiowe i całe oparcie. Tak jak widzisz, oparcie jest szerokie, więc właśnie przystosowane dla osób, które potrzebują więcej przestrzeni w fotelu. Oczywiście takie regulacje jak głębokość siedziska, jak regulowany zagłówek, który jest regulowany góra-dół, jest pod kątem piętnastu stopni. On jakby oddziaływuje pod wpływem nacisku Twojej głowy. Powoduje to, że ten komfort użytkowania tego fotela jest bardzo wysoki. Na ten fotel też jest, tak jak w fotelu Maven, pięcioletnia gwarancja. Podsumowując, fotel Shadowthrone jest fotelem wielowymiarowym, ponieważ możesz sobie zarówno w biurze, jak i w home office korzystać w pracy, ale również kiedy odpoczywasz i relaksujesz się. Jest też świetnym rozwiązaniem dla osób wysokich, które często mają problemy z doborem fotela, ponieważ fotele są dla nich po prostu za małe. Na miejscu pierwszym w rankingu foteli ergonomicznych dla programisty znajduje się fotel Challenger. Jakość wykonania tego fotela, czyli aluminium na podstawie, aluminium na stelażu, aluminium w podłokietnikach, daje nie tylko solidność, ale też fajny wygląd, który może się podobać osobom, które chcą mieć stylowy fotel, który się wyróżnia. To, co wyróżnia fotel, to jest mechanizm, który jest wbudowany w ten fotel, system automatycznego dopasowania do Twojego wzrostu i wagi. Działa on w ten sposób, że kiedy siedzisz, automatycznie pod wpływem ciężaru i też Twojego ruchu rusza się oparcie, ale też również siedzisko niezależnie się wysuwa. W poprzednich modelach działa to synchronicznie, czyli kiedy odchylamy oparcie, siedzisko idzie do góry, natomiast w tym modelu Siedzisko się wysuwa i wsuwa. To jest trochę jakbyśmy taki ruch na wiosłach mieli, tak? A przez to też kręgosłup ma więcej ruchu. Jest to dla Ciebie komfortowe, ponieważ działa ten fotel zgodnie z ruchem Twojego ciała, co daje komfort podczas pracy i wytchnienie dla kręgosłupa. Dodatkową funkcją tego fotela jest też bardzo duże odchylenie oparcia. Tu aż ponad pięćdziesiąt stopni, czyli najwięcej spośród wszystkich wymienionych foteli. Ten mechanizm jest tak skonstruowany, że fotel nawet pomimo tego, że mamy, mamy takie duże wychylenie, nie spowoduje wywrócenia się tego fotela. Jest to ciekawa funkcja, ponieważ kiedy pracujesz, możesz w każdej chwili odchylić sobie tak właśnie mocno oparcie. Dzięki temu kręgosłup, im bardziej odchylone oparcie, tym zmniejsza się obciążenie tego kręgosłupa. Możesz się też zrelaksować, możesz odpocząć, kiedy rozmawiasz przez telefon. Tak jak we wcześniejszym modelu Maven, sterowanie jest podobne. Tutaj pod podłokietnikami masz sterowanie najważniejszych funkcji, jak również sama budowa fotela, czyli to, że jest oparcie, zagłówek i, i siedzisko wykończone materiałem elastycznym, powoduje to, że pod wpływem Twojego ciężaru ciała fotel bardzo fajnie dopasowuje się. Jest to komfortowe podczas pracy i też kiedy właśnie są jakieś temperatury wyższe, to jest fotel przewiewny, nie ma takiego odczucia, że gdzieś się przyklejamy do materiału i też jest przyjemny w dotyku, więc nawet jeśli pracujesz sobie w krótkich spodenkach czy w pod-, krótkim podkoszulku, jest to bardzo przyjemne. Oczywiście fotel posiada wszystkie regulacje, które poprzednie fotele też posiadają, czyli wysuw siedziska, głębokość. Oprócz tego, że to możesz sobie wysu-, wysunąć to siedzisko, to też jest regulacja oporu wysuwu tego siedziska. Masz też regulację si-, na-, nacisku na plecy samego oparcia, regulację wysokości podparcia lędźwiowego, regulację zagłówka w trzech płaszczyznach. Więc fotel został stworzony po to, żeby dawać Ci radość i przyjemność z pracy przed komputerem. Dla kogo ten fotel jest? Dla osób, które mają od około metr sześćdziesiąt do metr osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, tej średniej szczupłej budowie do około stu kilogramów. Podsumowując, fotel Challenge na pewno sprawdzi się dla osób, które szukają fotela bezkompromisowego, który ma bardzo wiele ustawień. Dzięki mechanizmowi, który automatycznie dopasowuje się do ich sylwetki, będą mogli wprowadzić jeszcze więcej ruchu podczas pracy, co jest ważne dla Twojego kręgosłupa. Jak również dzięki odchyleniu odpocząć i zrelaksować się podczas przerwy albo kiedy rozmawiamy z klientem na przykład przez telefon. Do wszystkich wymienionych foteli w tym rankingu, czyli Elegance, Maven, Shadowtron i Challenger, są nagrane dedykowane filmy, które pokazują jeszcze bardziej szczegółowo, jak te fotele działają. Możesz sobie je znaleźć w opisie tego filmu, gdzie dam do każdego fotela link, jak również tam będziesz mógł też zakupić te fotele. Pamiętaj, jeśli byś potrzebował jakiejkolwiek pomocy, możesz do mnie zadzwonić pod numer siedem dziewięć cztery sześć cztery sześć osiemset pięćdziesiąt, jak również skontaktować się mailowo na biuro małpa pokochaj swój kręgosłup kropka p l. Jeśli znasz jakąś osobę, dla której ten materiał mógłby być wartościowy, to proszę przekaż jej linka do tego materiału. Będę Ci bardzo wdzięczny. Na tą chwilę to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!